Hej, wszystkim z tej strony Wojtek T. Nagrywam już trzeci odcinek. Pierwsze. Nikt w poprzednim odcinku nie odpowiedział na to pytanie, więc dalej kontynuujemy. Kto to jest i kto to jest. Więc w tym odcinku zrobimy max 2, po mam nerwicy dostaję. Zrobimy mówię, zrobimy Frediego i Foxy'ego. Będą dwie rzeczy na jeden filmik. Bo problemy mam, że w kółko kiedy nagrywam, może ktoś mi pomóc jak chce, w komentarzach mi napisać, czemu kiedy coś jest po...
Welcome back to Parts and Service. It looks like one of our guests left a personal item on our star attraction. Let's return it to the Lost and Found. Carefully grab and remove the child's hat.
Cicho bądź no.
Good job. Now place the hat while we're at it.
Kiedy coś nagrywam i ma to powyżej 10 minut, to
Let's make sure there isn't anything else stuck inside. To act, well done. Freddy's chest cavity is now open.
przerywa mi to, jakby w ogóle całkowicie nie działało.
Remove the child's watch and place it in the Lost and Found bin.
Więc teraz się muszę szybko starać. Aha. Super. Mam timer tu ustawiony na 9 minut, bo się boję, że przeliczę ten znacznik. I szkoda, czemu mi się tak dzieje. Więc robimy tylko Frediego i Foxy'ego.
Welcome back to Parts and Service. Freddy's good job.
Dawaj tą czapkę. Jestem naprawdę zdenerwowany, nagrywam to już którąś godzinę.
Now place the hat while we're at it. Well done. Freddy's chest cavity is now open.
Huu!
Remove the child's watch. Good job. It appears there is a child's shoe.
Ej, a mogę tak?
Carefully place the music box on the work table to your left.
Nie, nie mogę. No to zawsze tak będzie, ale bez sensu.
Great job. To now remove the child's shoe and place it in the Lost and Found bin. Well done. Return the music box to Freddy's chest cavity and we'll... Oh no!
Oj!
You seem to have mishandled Freddy's music box. This is not good. A replacement may be found on the work table. A slow and even pace is recommended.
Wow, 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 wow.
Crisis averted. To close, that concludes your time in Parts and Service.
Nice! Bom, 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 bom.
Your pay will be docked accordingly.
Bom, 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 bom. Zrobiłem to w minutę. Nie może tak krótko trwać ten odcinek, bo to będzie przesada. W ostatnim dosłownie wyskoczyło mi na twarz animatronik i się przestraszyłem. Hej! Hej, FNAF. <laughs> Idziemy Foxy'ego teraz zrobić i zrobimy jeszcze Boniego. 3 na odcinek. Moim zdaniem będą wystarczyć. Ale no...
Zrobimy to teraz na spokojnie, nie będziemy się... Mam 7 minut na luzie.
Welcome back to Parts and Service.
Cześć.
Foxy has been out of commission. Oh no, it looks like Foxy's proprietary servo motors are malfunctioning.
O nie. O nie, o nie.
It is recommended that you keep an eye on Foxy at all times. You will need to place new control fuses in the exposed receptacles to continue.
Nie ma tu tego.
Retrieve the fuse from drawer number 1 that Matt.
To.
Good job. Foxy has regained control of his legs. A gentle reminder, it is recommended that you keep an eye on Foxy at all times.
Teraz musimy zamienić to środek z tym. Dobra. Easy, łatwe.
Oh, well done.
No i nice.
The remaining chest fuses are located in drawers number 2 and number 4.
No, dobra, nice.
Fix both fuses to continue.
Muszę na niego patrzeć, jak dalej przyjdę. Nice. Teraz czerwony, niebieski, zielony, czerwony, zielony, niebieski. Wiedziałem, że się poruszysz. Wiedziałem, wiesz, hoink.
Good job.
Wszystko dobrze?
Retrieve Foxy's eye from drawer number 3. When Foxy's eye patch is fully open, place the eye back into his eye socket.
Wszystko dobrze?
Well done. This concludes all your parts and service tasks.
Well done, jej, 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 jej.
Pirate Cove can now be reopened.
Jej. Kot coś robi mojego, musiałem go zawołać. Dobrze, więc tym akcentem zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Mówię, to był jeden z cięższych odcinków, nagrałem go 3 razy. I no mówię, był ciężki, więc to zjemy. I na ten odcinek kończymy. No jednak nie zrobimy tego Bonniego. Jutro w kolejnym odcinku spróbujemy zrobić 4 rzeczy, więc na razie z tej strony Wojtek D. Miłego dnia.